Kapitan reprezentacji Polski Michał Kubiak, wielkie gratulacje z kompletem punktów. Awans to było najtrudniejsze spotkanie na tych mistrzostwach, twoim zdaniem?
Przepraszam, tak, najtrudniejsze na pewno, zawsze gra się trudno przeciw dobrej drużynie, bo Bułgarzy są dobrą drużyną, mają wspaniałych również kibiców, więc te ściany dzisiaj były za nimi, ale potrafiliśmy wyjść obronną ręką i wywieźć komplet punktów.
Z czego ty się cieszysz po tych pięciu meczach najbardziej poza zwycięstwami? Co powoduje, że serce ci rośnie?
Z tego, że nie wymiękamy, mamy jaja i pokazujemy, no, kolokwialnie oczywiście mówiąc, ale pokazujemy jaja na boisku i każda drużyna musi się z nami liczyć i my na pewno nie odpuścimy.
Michał, dzisiaj, tak jak w meczu z Iranem, też były małe dyskusje, małe historie. I ja twierdzę, że to bardzo dobrze, że takie historie się wam przytrafiają, bo wy po prostu na wkurzeniu, przepraszam za kolokwializm, gracie lepiej. Zgoda?
Na pewno tak. Ja widzę w tej drużynie, że jest niesamowity potencjał i mówiłem to cały czas. Gramy na emocjach. Oczywiście to jest sport, który wyzwala emocje, ale dzisiejszy mecz w naszym wykonaniu był wyjątkowo spokojny. Oczywiście tam było w drugim secie trochę zamieszania, ale potem uspokoiliśmy grę i graliśmy naprawdę bardzo dobrze w siatkówkę.
O co chodziło tam w tym drugim secie?
Nie wiem, naprawdę to jest tyle rzeczy się dzieje na boisku, że ktoś coś do kogoś powie, tamten mu odpowie i tak wywiązuje się kłótnia, bo my też nie jesteśmy zespołem, który da sobie gdzieś tam dokładnie i wszyscy stają za mną, bo ja idę pierwszy i to też mi się podoba.
A czy jest jakaś rzecz, która cię, Michał, w ogóle martwi? Czy generalnie wszystko na plus, tak z ręką na sercu?
Nie, nie martwi mnie nic. Martwiłbym się, gdyby ktoś doznał kontuzji. Na razie jest bez kontuzji, to jest dla mnie najważniejsze. Jeżeli wszyscy będziemy zdrowi, tak jak mówiłem przed tym turniejem i tak jak mówię zawsze, że jak będziemy wszyscy zdrowi i będziemy grać swoją siatkówkę, to nie ma zespołu, którego moglibyśmy się obawiać.
Jak przy tym regulaminie awans z kompletem punktów, co to daje? Duży komfort psychiczny, bo właściwie można zaliczyć w tej drugiej fazie porażkę bez konsekwencji, umówmy się.
Trudno mi się wypowiadać naprawdę na temat regulaminu. Jest jaki jest, nie mamy na niego żadnego wpływu. Nie, ja mówię, jakie jest moje odczucie i moje odczucie jest takie, że nie zawracam sobie rzeczami, na które nie mam wpływu głowy i dla mnie takie coś jest rozmyślanie o regulaminie, o czymkolwiek, to jest kolejna jakby rzecz, która wchodzi mi do głowy, a ja już mam wystarczająco dużo spraw, żeby jeszcze myśleć o takich rzeczach.
Francja, Argentyna, Serbia lub Rosja na ten moment. Co byś powiedział o tej grupie?
Ciarki przechodzą po plecach, czy zupełny spokój?
Żadne ciarki nie przechodzą mi po plecach, nieistotne to jest dla mnie, z kim naprawdę będziemy grali. Pokazaliśmy, że i potrafimy z Rosjanami, przepraszam, grać i z Francuzami, i z Argentyną tym bardziej. Oczywiście nikogo nie lekceważąc, trzeba po prostu wyjść na boisko i grać, nie oglądać się na innych.
Teraz 2 dni wolnego, będzie jakieś pozwoleństwo od Vitala Heynena na plażę, czy raczej nie?
Nie przyjechaliśmy tu na plażę i wszyscy o tym wiemy. Ten czas na pewno spożytkujemy na to, żeby się zregenerować. Ci, co grali mniej, na pewno na trening, bo im też potrzeba i oni też będą potrzebni na pewno w dalszej części turnieju. To nie jest tak, że teraz ktoś grał mniej, czy nie wchodził w ogóle na boisko i trener o nim zapomniał. Broń Boże, każdy będzie potrzebny do końca turnieju i muszą chłopaki też trochę potrenować, żeby być w rytmie.
Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo.